Witam serdecznie wszystkie zodiakalne panny i zapraszam Was na horoskop na miesiąc wrzesień. Zaczynamy od spraw zawodowo-finansowych. Mamy tutaj trójkę buław, która pokazuje, że ruszycie mocno do przodu. Zaczniecie robić po 3 miesiącach, jakby sprawy zawodowe idą do przodu, realizują się jakieś Wasze marzenia, jakieś plany. Jesteście coraz bliżej tego momentu, w której będziecie mogli odsapnąć z radością, że już osiągnęliście ten punkt, na którym Wam mocno zależało. Karta Diabeł pokazuje, że te sprawy że to nie będzie aż takie łatwe, tak? Że będziecie musieli się zmierzyć z wieloma tematami, być może na kogoś nakrzyczeć albo zgodzić się na to, że ktoś na Was nakrzyczy. Być może tutaj będą jakieś tematy mocno finansowe, ale zobaczcie, mamy królową denarów i króla denarów. Jedna karta wychodziła, miała być, wyskoczyły dwie. I mamy tutaj takie piękne połączenie kart denarowych, co oznacza, że będzie to miesiąc, w którym z jednej strony będziecie mieli dosyć dużo wydatków, ale z drugiej te pieniądze będą bogato, obficie do Was przychodzić. A więc w sprawach zawodowych trójka denarów buław, przepraszam, pokazuje, że ruszacie z miejsca. Finansów Wam nie zabraknie, tylko może Wam zabraknąć cierpliwości, nastawianie czoła osobom, które no nie do końca Wam dobrze życzą i które być może będą Was chciały zatrzymać w jakimś punkcie Waszego rozwoju. Nie dajcie się, kochani. A teraz idziemy do spraw... Momencik. Idziemy do spraw zdrowia. Mamy tutaj rycerza denarów, dziewiątkę denarów i dwójkę buław. I teraz rycerz denarów może tutaj pokazywać nam problemy z poruszaniem się trochę. Może być jakiś zastój w kościach, może być jakiś problem związany też z nerkami, z kamieniami, z piaskami. Tutaj jest trochę takiej blokady w poruszaniu się, w działaniu fizycznym, bym powiedziała, tak, ale równocześnie są to karty, które pokazują, że większość panien będzie w tym miesiącu robiło sobie jakieś dodatkowe badania, sprawdzało swój organizm i też poszukiwało odpowiedniego lekarza, jeżeli okaże się, że jest jakiś mały problem i trzeba go rozwiązać. Ze znalezieniem tego odpowiedniego lekarza nie będziecie mieć w tym miesiącu trudności, bo mamy tutaj dwójkę buław, a więc ten najlepszy dla Was na ten czas na pewno się pojawi na Waszej drodze. Jeżeli dolegają Wam jakieś problemy już od dawna, no to tutaj prawdopodobnie w tym miesiącu wydacie jakąś okrągłą kwotę na to, żeby tego problemu się pozbyć już, tak? Żeby sobie ostatecznie poszedł.
Sprawy uczuciowe, jak będą wyglądały we wrześniu? Mamy tutaj siódemkę pucharów, kartę zakochania, mamy tutaj rydwan i mamy kochanków. Słuchajcie, wszystkie panny, które są w związkach, prawdopodobnie na waszej drodze pojawi się okazja do romansu, pojawi się okazja do flirtów, do tego, żeby zwrócić na siebie uwagę osoby, która się Wam podoba. Troszeczkę, jako że jesteście już w związku, to troszeczkę się na to uważajcie, żeby Wam nie popsuło związku, na którym Wam bardzo zależy. No chyba że jesteście w takim związku, który i tak zbliża się ku końcowi, nie zadowala Was całkowicie, nie jest to to coś, czego naprawdę potrzebujecie, no to wtedy inna sprawa. W każdym bądź razie koło panien, które są w związkach, a więc czy to małżeństwo, czy to narzeczeństwo, czy to po prostu związek luźny, to tutaj pojawiać się będą zdrady, pojawiać się będą okazje do zakochania się, okazje też, no niestety, jeżeli będzie tak, to będzie również trochę rozczarowania z tej drugiej strony waszego partnera. Także bądźcie ostrożni w tym otwieraniu się na zdrady. A co u panien samotnych? Tutaj pojawia się partner, partnerka, którą znacie bardzo dobrze z poprzedniego wcielenia albo poprzednich wcieleń. Ta karta jest taka bardzo mocna, te karty w ogóle są bardzo mocne, tak? Pojawi się tutaj osoba, która usiądzie jakby w waszym życiu jak cesarz na tym swoim tronie, to jest jego miejsce. A więc czy to będzie mężczyzna, czy to będzie kobieta, jest to ten człowiek twojej duszy bardzo dobrze znany i przed tobą jest lekcja karmiczna. Karmiczna nie zawsze znaczy zła, nie zawsze znaczy ciężka i nie zawsze znaczy, że jeżeli my zaczniemy taki związek z osobą, która jest nam, którą dobrze znamy i zaczniemy taką lekcję karmiczną, to wcale nie znaczy, że musimy w niej trwać i trwać. To wszystko dzieje się do pewnego momentu, dopóki my tej lekcji nie zrozumiemy. Jeżeli zrozumiemy lekcję swoją, to wtedy możemy się z tego związku bardzo szybko uwolnić, dając też oczywiście wybaczenie sobie i tej drugiej osobie. Póki co mamy lekcję, osobę, która jest bardzo, bardzo dla Was ważna. Jest to osoba z przeszłości. Mamy tutaj dziewiątkę mieczy. Ktoś, do kogo bardzo Cię jakby ciągnie, ktoś, kto woła do Ciebie, ktoś, o kim myślisz po nocach, o kim tutaj, do kogo twoja, zwłaszcza Twoja dusza tęskni, tak? Tej tęsknoty Ty tak bardzo możesz nie rozumieć jako człowiek, ale no, wkrótce okaże się wraz z tą nową znajomością, jak to będzie wyglądało. I jeszcze mamy tutaj kartę Która jest kartą Twojej duszy. Jest tutaj przekaz bezpośrednio od niej. Jest to karta, która mówi: znajdź sobie taką osobę, która będzie z Tobą rezonować, z którą będziesz mógł się bawić, z którą będziesz mógł spędzać miłe, radosne chwile, ale również taka, z którą będziesz mógł dobrze i sprawnie, radośnie współpracować. Mamy tutaj na tej karcie dwójkę dzieci, które kołyszą się, które huśtają się na huśtawce koniku. Jest to jedyny typ huśtawki, do którego potrzeba dwie osoby. I to dwie osoby, które są dopasowane mniej więcej swoimi kilogramami i wzrostem, bo inaczej, jeżeli będzie duża różnica między nimi, to oni nie będą mogli się huśtać, nie będą mogli się cieszyć tą zabawą. Tak samo i w życiu nie będziecie mogli się cieszyć życiem, wspólnym byciem, jeżeli będziecie bardzo, ale to bardzo, jeżeli wasze zainteresowania będą bardzo, ale to bardzo odbiegać od siebie. Moi drodzy, moje drogie panny, życzę Wam cudownego miesiąca, niech Wam się szczęści, wszystkiego dobrego z okazji urodzin. Dziękuję serdecznie i do usłyszenia wkrótce.